Agnieszko, ty dość szybko wróciłaś też do pracy i tutaj sporą część obowiązków y, przejął mąż, co powiem wam szczerze, mi się bardzo podoba w dzisiejszym świecie, bo mam takie wrażenie, że od nas kobiet wymaga się wciąż bardzo, bardzo dużo.
Tak, no my dzielimy się y, wszystkim pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i również opieką nad naszymi córeczkami. Oczywiście jest tylko jedna rzecz, którą ja mogę zrobić sama, mianowicie nakarmić <laughs> piersią, ale całą resztę Maciek zrobi fantastycznie.
Maciek, skąd w ogóle taka decyzja, żeby wziąć no, urlop tacierzyński?
E, Generalnie poczułem zew <laughs> ojcostwa i stwierdziłem, że po co mam e, na siłę gdzieś e, wracać do zawodu, kiedy jakby tutaj dziewczyny mnie potrzebują w domu i mamy taką możliwość, bo oczywiście nie wszyscy mają taką możliwość, e, a my poczuliśmy, że te możliwości się pojawiły, żeby, żebym był ojcem na sto procent, e, to stwierdziliśmy, że skorzystamy z, z, takiej, z takiej opcji, więc to było takie po prostu wewnętrzne poczucie, że to jest moja droga.
Okej, słuchajcie, a jak reaguje na to społeczeństwo?
Bardzo różnie. I choć e, ja teraz dodałam niedawno taki post, jak Maciek zmienia pieluszkę i e, bardzo zaskoczyły mnie komentarze, oczywiście pozytywnie, bo bardzo dużo dziewczyn pisało, kobiet, że u nas też tak jest, że to normalne, że mój mąż, partner też zmienia pieluszki i zawsze e, tak było, że ich tatusiowie też zmieniali i super, i to się bardzo ceni, ja się bardzo cieszę, że poruszyłam ten temat, ponieważ było dużo tego typu głosów, e, więc jakby to się szerzy. Natomiast spotykamy się też z drugą stroną i z tym, jakie nieprzyjemne komentarze i wiadomości otrzymujemy. A propos tego, że na przykład Maciek jest z dziewczynami, czy się nimi zajmuje, a ja akurat jestem w pracy. Także niestety mam jednak wrażenie, bo ci, co komentowali u mnie na profilu, to są moi obserwatorzy. To jest jakaś taka wy, w, wyselekcjonowana grupa osób, która prawdopodobnie ma podobne poglądy jak ja, a przynajmniej gdzieś tam e, podobne. Um, Więc jednak mamy wrażenie z tego, co obserwujemy, że ym, jest jeszcze dużo stereotypów w tym temacie i ym, niestety jeszcze jakaś tam część społeczeństwa postrzega to, powiedzmy tak, negatywnie.